Siemaneczko, trzy tysiące dziewięćset złotych na naszym koncie. Dzisiaj robimy milion. No, no zobaczymy, czy nam się uda. <laughs> A oczywiście ja wam przypomnę o kodziku, kodziku Rudson, dziesięć procent bonusu i darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Oraz przypomnę wam również o rozdaniu trzech skinów, które są do zgarnięcia. dwadzieścia pięć złotych wpłacicie, bierzecie udział we wszystkich trzech, trzech, y, rozdaniach. Jeśli płacicie tylko piętnaście, no to tylko w dwóch, jak dychę tylko na tą memkę. Y, no, wpłacacie tyle, ile chcecie. Najlepiej to w ogóle, czym płacicie więcej, to macie większą szansę. I ogólnie zachęcam was. W kodzik Rudson polecam bardzo serdecznie. A my dzisiaj otworzymy sobie trochę tych skrzynek. Trochę skrzynek, a jakich zapytacie? No, nie wiem. Jeszcze jakich. Spróbujmy sobie może z taką weapon case'em dostać jakiegoś gold, gold itema. No tutaj jest cała lista i widzę, że tutaj zobaczcie, no kurde, no jest trafienia tych kos, no dużo. Ja sobie stwórzmy tak, kliknijmy, kliknijmy, myślę, że nie wiem, z pięć razy tą skrzynkę. Yy, może jakiegoś Lightning Strike'a, może jakiegoś Case Hardena Kałacha, no coś tutaj możemy upolujemy ciekawego. No póki co, no to tutaj każdy chyba widzi na załączonym obrazku, jaki, jaki, yy, no może nie syf, ale jakie, nie no w sumie no raczej średnie rzeczy nam dropią. No, chciałbym chociaż raz być na plus z tej skrzynki. Po prostu, powiem tyle. Dobra. Robimy... Yy, znaczy nie da boosta zrobić. Kurde, chciałem boosta zrobić. Dobra. No nie, no Weapon Case nam zabrał, zdecydowanie. Daję pięćdziesiąt pięćdziesiąt, otworzymy raz. I teraz po prostu dostajemy... Proszę, proszę. O kurwa! O kurwa! Widzowie! Jaka kosa! O kurczaki, dobra, ja się nie spodziewałem tego totalnie, nie? Jak się mówię, kurde, takie Bowie poleci będzie dobrze, a tu zobacz jaki motylek. W ogóle czy szansa to... Mógł być lepszy stan, ale no cóż, <laughs> nie ma co wymagać, dobra, no nie no. Wychodzimy z tej skrzynki, nie ma szans. Kurwa. Ja pierdolę, ta skrzynka już w ogóle cały odcinek zrobiła. Wow. Dobra, dobra, no nie, no kurwa, cudownie. Jeszcze to cudownie, dobra, zobaczcie, mamy siedem i pół koła mamy, z trzech osiemset, dobra, jedna skrzynka na po prostu zrobiła nam odcinek. Water case. Nie wiem czemu tą kliknąłem, po prostu nazwa mnie zaintrygowała. Otworzymy sobie też tak z parę razy, no ale nie, no cóż. Czy wiesz, musimy coś robić więcej. Jak taka kosa nam poleciała. Jest, jesteśmy złotówkę i trzynaście groszy do przodu z tej skrzynki. No całkiem ciekawie, całkiem ciekawie.
A tutaj teraz, no to będzie raczej do tyłu. Ale sobie klikniemy jeszcze z dwa razy czy trzy, bo dobry humor jest. Na pewno tutaj, no tutaj to będzie na pewno do tyłu. Szkoda, że nie poleciało rządek dalej. No, może coś mocniejszego. O, tutaj dwie emeczki będą. Będzie M P dziewięć. No, to może być do przodu. No i jest, dobra, pięć dych do przodu. Z tego otwarcia możemy iść na takiego Frostbite'a. To jest akurat skrzynka, którą ja lubię. Tak szczerze, yy, już tak całkiem serio, na poważnie, to naprawdę każdym. Znaczy, no ten Guardian jest taki średni. Ale to tylko prawie każdym tym skinem, w sumie i M K i U S P jest średni. Każdym tym skinem bym mógł zagrać w C S ie, każdego bym mógł wypłacić i, i sobie normalnie pyknąć. Face'a czy tam, y, tego premiera, y, z tymi skinami. A teraz z dwieście sześćdziesiąt siedem złotych, no z trzystu piętnastu, to raczej nie jest za dobry deal. Teraz będzie raczej podobnie, bo ten Glock tutaj chyba kosztuje około dwustu, a tutaj reszta to, to raczej lipa. Ostatnie otwarcie, które na pewno chyba będzie zdecydowanie najgorsze, tak szczerze. Dobra, teraz spróbujemy boosta. I na tym booście będzie chyba tył, chyba będą plecy, nie? No, no dobra, nie, kurczę. Nie, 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 troszeczkę tak się powiem, że rozpędziliśmy szczerze. Bo troszeczkę nam po tej skrzynce odwaliło. A my sobie pykniemy yy, może takiego case'a pięć razy. I weapon case'a razy trzy. dwa tysiące bitwa. Myślę, że na standardowym tryb będzie to całkiem spoko. Kurde, no. Jest wam powiem wesoło. Jest wam powiem wesoło i całkiem grubo. dwa tysiące złotych bitwę my robimy. O kurwa. No to już chyba mamy po ptakach, widzowie. To już chyba po ptakach. Zobaczcie, jak sypło. Kurde, myślałem, żeby underdoga dać, nie? Ale mówię, nie, no klasyka, klasykiem polecimy, klasykiem zagramy. O mój Boże, Boże. No dobra, dobra, nie, nie, no nie, spokojnie, są jeszcze cztery skrzynki, które co prawda dobrze mega jakoś nie dają mi. Znaczy nie, no nie dają źle, ale... No nie, no gdzie to ta K M K, gdzie ta K M K, gdzie to teraz odrobić taką M K, no. Musiałbym tam przypnąć coś mocnego, jeszcze Glock pięćset pięćdziesiąt złotych. No ale no to raczej tutaj nie zgarniemy tej bitwy. Dobra, kurde, no fajna bitwa, ale... Ale no nie, no dobra, robimy jeszcze raz. Robimy jeszcze raz. Jak teraz ona nie dropnie, to...
To będzie lipa. Dam sobie bota randomowego. I teraz oby nam takie szczęście dopisało jak w poprzedniej bitwie, kurwa, czy naszemu rywalowi, czyli tam, nie wiem, co to było, to w sumie już nie pamiętam. A póki co, no to Emily ma większego farta niż my, ale teraz raczej to się odmieni, no właśnie. Zobaczmy te dwie skrzynki jeszcze. Ten Faisal będzie więcej warty chyba. Tak, no i teraz proszę, daj coś. Nie, no nie. No nie, no to jest lipa. Dobra, coś teraz daję. No tu dałem P siedem, to nie ma co. Ej, M S K Dark Water. trzysta pięćdziesiąt złotych, dobra. Git. I teraz ostatnia. No ostatnia to takie gówno raczej tu i tu poleciało. No dobra, no dobra. Co sądzimy o tej bitwie, widzowie? No, że raczej potencjał był większy niż tylko trzysta złotych profitu. Wbijamy tu. I się nie zastanawiamy. My albo on. Chyba to będzie on. trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Chociaż rękawiczki. Well worn, no dobra. Ten tek to raczej nic nie znaczy. I teraz proszę, daj nam kostkę i wygramy to. Wygramy to. Nie. On dostał jakiś, dostał field test. A my jesteśmy minimal wear. Kurde. Jak mało brakło. Jak mało brakło. No dobra. Widzowie. Ależ to była bitwa. Niestety nie udało się jej wygrać. Mam nadzieję, że ten ziomek będzie zadowolony ze zwycięstwa. A za tydzień wam dziękuję. Do zobaczenia. Siemanko. Cześć.